Postawienie na Stawowego właściciel klubu tłumaczy jego bogatym doświadczeniem ligowym. Oprócz jego kandydatury była możliwość zatrudnienia trenera z zagranicy.
Myśmy mieli przedwstępną umowę, kontrakt podpisany z belgijskim szkoleniowcem Hugo Broosem, trenerem, który przez wiele lat pracował z takimi klubami jak FC Bruges, Anderlecht Bruksela. Był tutaj w Legnicy, długo rozmawialiśmy na ten temat jego współpracy i no ja doszedłem do wniosku, że jednak potrzebujemy kogoś na tym etapie, na kimś Miedź Legnica, kogoś, kto zna jednak dobrze polskie realia, realia pierwszoligowe.
Szkoleniowiec pamięta, że ostatni raz w Legnicy był podczas pamiętnego meczu, w którym Cracovia zdobyła awans do Ekstraklasy.
Dzisiaj historia zatoczyła koło. Ja dzisiaj jestem trenerem Miedzi Legnica i nie ukrywam, że chcę przede wszystkim podziękować tutaj prezesowi za to, że obdarzył mnie zaufaniem. Traktuję to przyjście do Miedzi jako na pewno duże wyzwanie, z tego względu, że zdaję sobie sprawę z tego, że ten klub od dłuższego czasu ma takie cele, ma takie aspiracje, żeby walczyć o tą ekstraklasę, żeby do tej ekstraklasy awansować.
W dalszym ciągu trwa wietrzenie szatni legnickiej drużyny. Wolną rękę w wyborze nowego klubu dostał Piotr Madejski.
Po pierwsze, mieli ofertę na jednego z naszych skrzydłowych z klubu z Ekstraklasy i nie wiedzieliśmy, czym to się kończy. Znaczy my nie byliśmy zainteresowani, żeby odchodził, ale jeszcze zdanie piłkarza w tym wszystkim. No po drugie też jeszcze nie było Daniela Ferugi u nas, także po prostu no Piotrek jest jednak piłkarzem, nawet w tej słabszej formie, na określonych umiejętnościach, natomiast w tym momencie, w którym w tej chwili mamy sześciu skrzydłowych, to była to decyzja, w konsekwencji tą decyzją jest zeszły sezon, po prostu tak to nazwijmy. Także to nie była decyzja trenera, tylko jeszcze tutaj zarządu.
Do 19 lipca powinna się wykrystalizować kadra pierwszego zespołu. Sztab ma na oku kilku piłkarzy, których chciałby widzieć w szeregach Miedzi. Przez najbliższy okres zawodnicy będą trenować 2 razy dziennie, aby Wojciech Stawowy mógł ich lepiej poznać.
Strategia, sposób, to się po prostu nie zmienia. Ja jestem wierny pewnym ideałom i pewnym zasadom, które po prostu mam w pracy i tego będę się trzymał. Na pewno Miedź Legnica nie będzie drużyną taką, która będzie odkopywać piłkę, będzie wybijać piłkę. Będzie drużyną taką, która będzie starała się kreować grę i dobrze byłoby, żebyśmy to umieli robić już od pierwszego meczu, stąd ta duża ilość jednostek treningowych i tych częstych spotkań, jakie będziemy teraz mieli wspólnie.
Do sztabu szkoleniowego dołączą Krzysztof Przytuła oraz Marcin Gabor. Nowością będzie fakt prowadzenia drużyny rezerw przez asystenta trenera Stawowego.
Chcemy, żeby zespół rezerw to była wierna kopia pierwszego zespołu, żeby tam wszystko odbywało się praktycznie tak samo jak w pierwszej drużynie, dlatego na co dzień też z pierwszym, z drugim zespołem będzie pracował mój asystent, trener Gabor.
Ale będzie też miał człowieka, który po prostu w tej pracy najprawdopodobniej będzie mu pomagał i tak to będzie wyglądało. Także będzie to jak gdyby jedno ciało, które funkcjonuje w różnych klasach rozgrywkowych. Także.
Miedź pierwszy sparing rozegra już 2 lipca z Piastem Gliwice. Premierowa kolejka rozgrywek pierwszej ligi zaplanowana jest na 2 i 3 sierpnia. Ligowym rywalem Legniczan będzie Olimpia Grudziądz. Wielkie derby, czyli mecz z Zagłębiem, odbędą się 8 lub 9 listopada w Lubinie.